Witam Was bardzo serdecznie, moi bezglutenowi widzowie. Jak widzicie, przede mną jest wielka paczka, więc jak się domyślacie, ten odcinek będzie odcinkiem zakupowym. Postanowiłam sprawdzić, co oferuje nam bezglutenowego piekarnia i cukiernia w jednym B i J Jarzębińscy. Zapraszam Was do obejrzenia odcinka, zobaczymy, w jakim stanie są produkty w środku i czy w ogóle są smaczne. Zanim otworzymy paczuszkę, powiem, że zamawiałam ten, te produkty w niedzielę. Przyszły one już w czwartek, czyli w ten dzień, kiedy nagrywamy odcinek. Tak, ten odcinek będzie świeżutki, nagrywamy go z dnia na dzień, ponieważ czekaliśmy na paczkę. Mam nadzieję, że w środku produkty będą całe, choć jak widzicie, mamy tutaj małe uderzenie z tej strony. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na jakość produktów, które znajdziemy w środku. Piekarnię i cukiernię B i J Jarzębińscy znajdziecie na jej stronie, wpisując po prostu w Google nazwę albo na Facebooku, ponieważ mają oni też swój fanpage. Myślę, że nie ma co przedłużać. Otworzymy paczuszkę i zobaczymy. O. Zobaczmy, jak to wszystko jest zapakowane. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Mogę delikatnie przesunąć w Waszą stronę. Na razie produktów nie widać, mamy masę papieru i zabezpieczeń. No także po kolei pozbędziemy się tego wszystkiego. I pierwsze, co się wyłania, to są prawdopodobnie tak, to są spody do pizzy. Oczywiście bezglutenowe. Takie spody do pizzy mamy dwa, są one dosyć spore. Możecie je wykorzystać na przykład, gdy nie macie czasu do przygotowywania obiadu. Do piekarnika sos, ulubione dodatki i gotowe. Na początek zobaczymy, co tutaj w ogóle jest w składzie. Na pierwszym miejscu jest skrobia pszenna, oczywiście bezglutenowa, glukoza, skrobia kukurydziana i substancje zagęszczające guma guar, błonnik, regulator kwasowości. Myślę, że to jest to, co po prostu trzyma nam ten produkt w całości, żeby on się za szybko nam nie popsuł, ale skład jest dość długi i te produkty, jak widzicie, bezglutenowe, te, które możemy kupić, czasami są mniej zdrowe niż te, które możemy wykonać sami, bo taki spód do pizzy to jest jedynie mąka, trochę wody, jakieś przyprawy i możemy coś takiego zrobić na szybko w domu. No może nie tak na szybko, no bo ciasto drożdżowe takie na drożdżach musi nam troszeczkę wyrosnąć, więc troszkę czasu nam to zajmie. No ale nic, zobaczmy, co mamy dalej. Dalej mamy paragonik, więc zobaczymy, ile nas to wszystko kosztowało. Za całość sto dwanaście złotych i czterdzieści groszy. Zaraz zobaczycie, za co aż tyle zapłaciłam.
Kolejna przekładka. Kolejna ilość papieru. Paragonik sobie odłożymy, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Hm. Duże pudło, dużo papierów. Sceneria robi się niesamowita, prawda? Co mamy następne? Co by tutaj w ogóle wyciągnąć? Może takie coś, co nas interesuje najbardziej, no bo w sumie jest to taki produkt codzienny. Tutaj mamy chlebek. Jest to trzysta gram takiego chlebka pokrojonego. Z tego co widziałam, możecie też wybrać opcję w całości, ale to zaznaczacie sobie przy wyborze produktów na ich stronie, którą znajdziecie wpisując w Google po prostu nazwę piekarnia cukier-, cukiernia Jarzębińscy. Możemy sobie spróbować, jak taki chlebek smakuje i zobaczymy też, jaka konsystencja tego chlebka jest w środku. Więc myślę, że to sobie przesuniemy, żeby nam nie przeszkadzało. Piętka podobno jest zdrowa, ale zaczniemy gdzieś tak od środka. Paczuszka przyszła niedawno, więc chlebek jest troszeczkę zmarznięty. Konsystencja, jak widzicie, nie kruszy się, można nim troszeczkę poruszać. Zobaczymy, jak smakuje. Tak trochę głupio mi jeść na wizji, no ale inaczej Wam nie powiem, czy warto, czy nie. Nie jest bardzo suchy. Myślę, że jest w porządku. Nie czuć też jakoś mocno soli, czy też innych produktów, które są dodawane do chlebka. Myślę, że można się skusić na taki chlebek. Zobaczymy w ogóle, ile ten chleb kosztował. Za trzysta gram tego chleba pokrojonego zapłaciłam dziewięć złotych i trzydzieści pięć groszy. Zobaczmy, co mamy tutaj dalej. Z pieczywa. O, mamy taką bułkę hamburgerową. Na przodzie składu mamy skrobię, tym razem tapiokową i grochową mąkę ryżową i substancje zagęszczające. Oczywiście cukier, białka grochu, sól i woda. Jest jeszcze tutaj tłuszcz palmowy, olej rzepakowy, drożdże i cukier. Wydaje się dość twarda, ale dajmy jej szansę, również przekroimy. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Wydawało mi się, że zamawiałam dwie takie bułeczki, więc no nie wiem, może zobaczymy. Tam gdzieś dalej, głębiej jest. Oho. Powiem Wam, że jest dosyć twarda i taka zbita. Ale nie kruszy się, jak niektóre bułki hamburgerowe, które możecie skupić na przykład w Li-, w Lidlu. Nie wiem, jak zachowa się po podgrzaniu, ale nie sprawia jakiegoś takiego super wrażenia. Po prostu jest twarda i taka zbita. Pozwólcie, że nie będę jej próbować.
Te bułki hamburgerowe przeważnie robię już na ciepło, więc one też troszeczkę inaczej smakują, gdy po prostu są bardziej chrupkie i ta konsystencja robi się o wiele lepsza niż takie na sucho. Co my tutaj jeszcze mamy? Kolejne bułeczki. Pewnie jesteście też ciekawi, ile zapłaciłam za poszczególne produkty, więc może po prostu będę tutaj szukać, za co ile zapłaciłam, więc bułka hamburgerowa, już Wam mówię, trzy złote i trzydzieści groszy za taką jedną bułeczkę. Ocencie sami, mi się wydaje, że no tak średnia cena. Tutaj mamy takie trzy bułeczki, trzy sztuki, to od razu zobaczymy, ile one kosztowały. Trzy sztuki, cztery sześćdziesiąt, więc to nie jest dużo, jak za bezglutenowy produkt, bezglutenowe pieczywo, biorąc pod uwagę, że sztuki są trzy, a za taką bułeczkę zapłacimy ponad cztery złote. Skrobia ziemniaczana, skrobia ryżowa, substancje zagęszczające, więc skład jest podobny we wszystkich tych produktach, sto trzydzieści pięć gram. Przekroimy środek. Jak widzicie, ta bułeczka jest troszeczkę bardziej puszysta w środku. Nie pachnie tak jak ten chlebek glutenowy, który ja gdzieś tam pamiętam. No ale zobaczymy, jak smakuje kawałeczek. Mm. Jest dobra. Po prostu jest dobra. Nie ma co narzekać. Trzeba po prostu lubić to, co się ma. Jeżeli nie mamy czasu na przygotowanie swojej bułeczki gdzieś tam w domowym zaciszu, no to ta kupna bułka jest w sam raz jako zamiennik. Odkładamy na bok. Zobaczymy, co mamy tutaj dalej. Mamy bagietkę, bezglutenową bagietkę. Podejrzewam, że w smaku i konsystencji będzie coś to ala ta bułeczka, no ale zobaczmy. Te śmieci możemy tutaj zabrać. Niech sobie leżą z boku. Duża bagietka, za którą zapłaciliśmy pięć złotych osiemdziesiąt pięć groszy, więc nie jest to dużo. Powiem Wam też, że bagietek takich nie spotyka się w sklepie stacjonarnie, przynajmniej ja nie widziałam, żeby były gdzieś w ofercie. Jeżeli wiecie, gdzie taką bułeczkę mogę znaleźć stacjonarnie, no to podzielcie się tym w komentarzu poniżej filmu. Jak widzicie, też jest taka nie za twarda, ale też nie jest dosyć puszysta. Ta konsystencja tego pieczywa jest taka inna. Nie wiem, jak Wam mam to określić, ale mam nadzieję, że widzicie to na ekranie. Spróbujemy, jak smakuje, ale podejrzewam, że jest to to samo, co ta bułeczka przed chwilą.
Myślę, że raz na jakiś czas możemy się skusić na taką bagietkę. Myślę, że taka bagietka nadałaby się też jako do hot dogów czy do takich mini kanapeczek, jak szykujecie jakąś imprezę i nie wiecie, jakie przekąski przygotować, a macie jakiegoś bezglutenowego gościa lub sami, jak w większości na tym kanale, jesteście na diecie bezglutenowej. Sprzątamy, odkładamy na bok i patrzymy, co mamy jeszcze. A tu coś innego, trochę w klimacie świąt, które już były, bo mamy tutaj, z tego co widzę, paszteciki. Te są chyba z pieczarkami. Produkcik wygląda tak. Jak widzicie, do tej pory żaden z produktów nie był zniszczony, więc paczka jest solidna. Nie bałabym się zamawiać przez internet. Kurier przynosi Wam do domu albo po prostu do paczkomatu. Jak Wam wygodniej, jak wolicie. Otwieramy. Już Wam pokazuję, jak się ten produkt prezentuje. O, i troszeczkę chyba zachwaliłam. Jak widzicie, jeden nie przeżył podróży. Troszeczkę nam się rozwalił, ale spróbujemy, jak smakują. Reszta jest w całości. Pachnie takim pasztecikiem. Zobaczymy, czy jest smakują jak domowe. Ja w tym roku robiłam swoje paszteciki, też właśnie z pieczarkami w środku. Możemy porównać. Troszeczkę inny smak tego pieczywa, tego ciasta. Kwaśne, lekko kwaśne, no ale jest tu kapusta i pieczarki, więc tak chyba ma to smakować. Troszeczkę mokre, takie wilgotne, ale są w porządku, do barszczu jak najbardziej, jako przekąska również. Jak na razie z tego, co tutaj spróbowałam, te paszteciki są najlepsze. No ale biorąc pod uwagę to, że chlebek jem suchy, no to nie ma się co dziwić. Sprzątamy, położymy to z tej strony, to damy na bok i zobaczymy, co mamy tu jeszcze. A, miałam Wam powiedzieć, ile to kosztuje. Te paszteciki jest trzysta trzydzieści gram z kapustą, jedenaście złotych osiemdziesiąt groszy. Więc myślę, żeby się poratować, owszem, żeby spróbować tak, ale jeżeli potrzebujecie większą ilość dla większej ilości osób, no to pokusiłabym się o zrobienie własnych takich pasztecików. Kolejne. Mamy tutaj bułkę tartą, bezglutenową bułkę tartą. Fajne pudełeczko, fajnie zapakowane w plastik, też fajnie, żeby przechowywać sobie w kuchni, nie trzeba tego przesypywać w inny pojemnik. I tutaj mamy, zobaczmy, Znowu skrobię pszenną bezglutenową, kukurydzianą, mąkę kukurydzianą, glukozę, substancje zagęszczające, guma guar, błonnik pokarmowy, regulator kwasowości, substancja spulchniająca, mieszanka wypiekowa i jeszcze kilka, kilka składników i na koniec olej rzepakowy, cukier, drożdże, sól. Jak na bułkę tartą myślę, że bardzo obszerny skład. Też mi się wydaje, że ona jest jakaś taka wilgotna, więc może otworzymy, zobaczymy, czy ona nie naszła wilgocią podczas tej podróży, choć nie wiem, czy uda mi się to tak łatwo otworzyć. A jak nie, to będziemy prosić pana za kamerą. Ale chyba tego nie otworzę tak prosto. Chyba że tu jest. Tu jest. Tutaj mamy otwarcie. Mam nadzieję, że nie wysypię. O, mamy. Wydaje mi się, jakby ona delikatnie, bardzo delikatnie naszła wilgocią. Zobaczcie, dam troszeczkę bliżej kamery. Nie jest ona tak w stu procentach sypka. Nie wiem, czy to widzicie. Ale nie, mam nadzieję, że nic się jej nie stanie, jak będzie dłużej leżała w kuchni. Wygląda w porządku, tylko ten skład. Co myślicie? Dobra, odkładamy. Już Wam mówię, ile kosztuje taka bułka tarta. Myślę, że to są po prostu te resztki, które gdzieś są mielone po tym pieczywie, które tutaj widzicie. Taka bułka tarta, pięć złotych czterdzieści groszy. No i dalej. Zaraz może znajdziemy coś słodkiego. Co my tutaj mamy? O! Tutaj mamy kolejny produkt bezglutenowy, są to kokosanki. I tutaj mamy w składzie mieszankę wypiekową, wiórki kokosowe, cukier, białko jaja w proszku, skrobię modyfikowaną, gumę guar. Otwieramy. Tak wygląda nasz produkt. Mi smakują bardzo dobra, ale ja lubię ogólnie wiórki kokosowe w wypiekach. Przepraszam, że mówię z pełną buzią. Ale może zjem ja, poczęstuję też pana, który tutaj nagrywa i on powie, co o tym sądzi. Ten pan też bardzo lubi słodycze. Proszę bardzo. Zjem w całości. Dla mnie okej. A tam?
Dobra.
Dobra. I jaka cena za te kokosanki? Ile my tu mamy w ogóle sztuk? Dwie, cztery, około czternaście sztuk. I za tą słodycz płacimy sześć złotych i pięćdziesiąt groszy. Więc myślę, że w porządku. Bardzo dobre, słodkie, do kawy w sam raz. Więc na to możecie się śmiało skusić, jeżeli będziecie szukać czegoś słodkiego na stronach internetowych. Jedziemy dalej.
Mm, tu coś dużego, ale to może na koniec. Zobaczmy dalej. Kolejna słodycz, coś do kawy, coś na drugie śniadanie. Drożdżówki bezglutenowe, te są akurat... Z czym ja zamawiałam te drożdżówki? Już Wam mówię. Z owocami. No to się dowiedziałam, podejrze-, podejrzewam, że to może jakieś wisienki. Dwie sztuki. Otworzymy, jak się prezentują. Dawno nie jadłam w ogóle bezglutenowej drożdżówki. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś uda mi się zjeść taką prawdziwą drożdżówkę, jak jadłam kiedyś, kiedy mogłam jeść gluten. W sumie nie mogłam, ale nie wiedziałam. Drożdżóweczki wyglądają tak. I to chyba nie są wisienki, może jakieś malinki. Wyglądają fajnie. Jest to dosyć duża drożdżówka. O, druga to chyba jagody, więc mamy tutaj dwa różne smaki. Tego zamawiając nie wiedziałam, ale miło się zaskoczyć. Tutaj troszeczkę, o, przekroimy na pół. Weźmiemy taki malutki kawałeczek. W porządku. Bardzo dobra drożdżówka bezglutenowa. Więc do tych kokosanek polecam Wam te drożdżóweczki. Mi smakują. Odkładamy z powrotem. Możecie też jeszcze zobaczyć, jak ona w ogóle wygląda w przekroju. Myślę, że dosyć fajnie. Odkładamy na bok. Nie wiem, czy tu jeszcze mamy trochę miejsca. Widzę, że zostały tutaj dwie ostatnie rzeczy. O, i tu w nawiązaniu do tego, że zbliża się tłusty czwartek, bo podejrzewam, że on jakoś na początku lutego, więc mamy pączki. Trzy sztuki pączków z marmoladą zwykłych. Na stronie znajdziecie też chyba jakieś w bardziej wymyślnych smakach, ale ja chciałam sprawdzić taką bardziej tradycyjną, standardową wersję. Otwieramy. Czy ja Wam powiedziałam, ile kosztuje w ogóle ta drożdżówka? Te dwie sztuki. Już nadrabiam. Dwie sztuki za sześć złotych i sześćdziesiąt groszy. Takie drożdżóweczki, te, które próbowałam przed chwilą, ale już wracamy do naszych pączków. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Pączki wyglądają tak. Wyglądają fajnie. Skład jest duży, możecie go sobie przeczytać na stronie internetowej. Do każdego produktu jest opis. Nie będę Wam tego wszystkiego czytać, ale po prostu powiem, że on jest bardzo obszerny. Trzy sztuki z marmoladą, tak. Należy spożyć do dwudziestego dziewiątego stycznia, więc data ważności też jest w porządku. Możecie sobie zamówić na przykład na kilka dni do przodu. Już patrzymy, jak on wygląda w środku. Jest taki dosyć malutki, jak widzicie.
Konsystencję ma troszeczkę zbitą, ale pączki takie są, biorąc jeszcze pod uwagę, że troszeczkę one przejechały w zimnie, więc mogą być troszeczkę zmarznięte. Pączuś wygląda tak w środku, marmolada, jędrny. <laughs> Zobaczymy, jak smakuje. Hmm, dobry. Odkładamy. O. Troszeczkę mi się pobrudziły rączki, jak to przy pączkach bywa, ale myślę, że sobie poradzę. Pączek jest dobry, lepszy od tych, które próbowałam na wizji w jednym z poprzednich odcinków, odcinku o putce. Możecie sobie do tego wrócić. Link mogę Wam wrzucić pod filmem, w opisie odcinka, więc zajrzyjcie i tam. Jakbym miała porównywać, to wybrałabym te pączki, nie te spódki. I ostatnia rzecz na dzisiaj, największa. Najbardziej się obawiałam, że może nie przejechać w całości. Już, już. O. Jest to ciasto, jest to jabłecznik dosyć ciężki. Jest w całości, więc już jest duży plus. Otwieramy. Spróbujmy go wyciągnąć. To możemy chyba już wrócić do środka, bo tam już nic nie ma. Tak się prezentuje nasz jabłecznik z góry. Zobaczymy zaraz jak w przekroju. Hmm. Na wierzchu to chyba lukier. Zobaczymy. Papierowe opakowanie. Dosyć ciężki. Dlatego zostawiłam go na koniec. Zobaczmy kawałek. Albo zrobię tak, przekroję go na pół i pokażę Wam, jak w ogóle on wygląda. O, tak. Tutaj pan kamerzysta będzie musiał się troszeczkę wysilić. Ja mu pomogę. Wow. Nie wiem, czy do... widać, jak wygląda w środku? Widać. Ciasto kruche z spodu, jabłuszka, kruszonka na wierzchu i trochę chyba lukru. Zastanawiam się, jak mam to spróbować, żeby powiedzieć Wam, czy smaczne. Nie naszykowałam sobie niestety widelca. Poczekacie sekundkę, zaraz do Was wracam. Już jestem, próbujemy nasz jabłecznik, jak smakuje. Nie zjem całego kawałka, tylko troszeczkę.
Jak na taki niepozorny kawałek placka, mi bardzo smakuje. Ja ogólnie lubię jabłecznik, sama piekę swoje, ale jakbym już gdzieś robiła większe zamówienie, no to skusiłabym się i na ten lekko kwaskowy. Czuć tak, jakby była tutaj jakaś galaretka, może właśnie cytrynowa. W porządku, czuć jabłuszka, nie są one jakąś taką papką. Wszystko trzyma się w całości, kruche ciasto jest w porządku. To są wszystkie produkty, jakie chciałam Wam dzisiaj pokazać. Jak widzicie, jest ich sporo. Jeszcze powiem Wam tylko cenę. Podejrzewam, że gdzieś to było około dwudziestu paru złotych. I tak, za ten jabłecznik siedemset osiemdziesiąt gram, dwadzieścia jeden złotych i osiemdziesiąt groszy. Za pączki dziewięć złotych. No to przejdźmy do podsumowania. Nie sprzątałam tego wszystkiego, przepraszam Was za bałagan, ale chcę, żebyście po prostu te produkty tutaj jeszcze widzieli. Słodycze na plus, pączki bardzo dobre, najbardziej smakowały mi kokosanki, na jabłecznik też nie ma co narzekać. Drożdżówki polecam na drugie śniadanie. Tutaj mamy te bardziej wytrawne rzeczy. Tu są właśnie te paszteciki, bułeczki, bułka tarta, zwykły chlebek. No tutaj bym się zastanowiła, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do smaku pieczywa bezglutenowego, tego bardziej kupnego, niewypiekanego w domu, no to to jest właśnie ten smak. Najlepiej tutaj sprawdziła się bagietka i te bułeczki i oczywiście te paszteciki. Paszteciki są bardzo dobre, one są bardziej wilgotne niż te całe inne pieczywo. Myślę, że możecie się skusić śmiało na zakupy właśnie w tej piekarni, cukierni Jarzębińscy. Jak widzicie, ona od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku działa. Dosyć niedawno wprowadziła produkty bezglutenowe. Śmiało zajrzyjcie na ich stronę. Może znajdziecie coś dla siebie i mam nadzieję, że to, co zobaczyliście tutaj, pozwoli Wam też zdecydować, co byście chcieli zamówić do siebie do domu i czy w ogóle skusicie się na zamówienie tych produktów. Przesyłka dotarła w całości, więc nie musicie się obawiać tego, że gdzieś po drodze coś się zniszczy, coś wyleci, będzie jakaś dziura, a nawet jak widzieliście, że była malutka, no to produkty na tym nie ucierpiały. Za przesyłkę zapłaciłam osiemnaście złotych, pomimo tego, że za produkty zapłaciłam ponad stówę, no to nie było przesyłki darmowej. Próbowałam dodać więcej produktów, sprawdzić, czy wskoczy jakaś darmowa wysyłka, lecz nie. Tutaj za przesyłkę płacicie w zależności od tego, jaki sposób wybierzecie, no to będzie to od około trzynastu do dwunastu złotych, gdzieś tak do osiemnastu złotych, dostawa kurierem pod drzwi. Wysyłka, jak mówiłam, w niedzielę zamówiłam, w czwartek przyszło, więc były to cztery, trzy dni robocze, cztery.
Myślę, że można się skusić, sprawdźcie. Ja mam dla Was jeszcze jedną wiadomość. Nasze odcinki zmieniają godzinę i dzień tygodnia emisji. Będą teraz puszczane w niedzielę o godzinie jedenastej. Oczywiście będzie jeszcze jakaś informacja, zmienią się też banery na stronie, na YouTubie, ale mam nadzieję, że nie zmieni to faktu, że będziecie tutaj ze mną przy następnym odcinku, oglądając wspólnie to, co dla Was przygotuję. Oczywiście podzielcie się opinią w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, czy korzystaliście już z usług, czy próbowaliście tych produktów właśnie tej konkretnej piekarni, czy w ogóle boicie się zamawiać przez internet, bo stwierdzicie, że produkty mogą nie dojść w całości. Ja myślę, że właśnie tworząc ten kanał skusiłam się na to, by zamawiać coraz więcej produktów przez internet. Też bałam się, że mogą one być po prostu niesmaczne, nie dojść w całości, będę na nie długo czekać, ale jak na razie się nie zawiodłam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a najważniejsze, subskrybujcie. Możecie też udostępniać ten kanał, by zwiększył on swoje zasięgi. Będę Wam za to bardzo wdzięczna. Raz jeszcze dziękuję za obecność, do zobaczenia. Tym razem pamiętajcie, w niedzielę o godzinie jedenastej. Cześć, miłego wieczoru.